Cześć, z tej strony Mateusz, polski mechanik w Dubaju.
Cześć, Kamil, dobra strona mocy.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam auta, które Kamil i ja szukaliśmy przez długi okres czasu, aby pokazać Wam, co można znaleźć w warsztatach.
Tak jest. Mamy nadzieję, że może uda nam się coś przy okazji kupić, bo pomału kończą nam się auta w ofercie, więc to będzie dobra okazja, żeby znaleźć coś nowego.
Zapraszamy do oglądania. Tutaj?
Może tu w lewo dawaj spróbujemy.
Mimo że mamy kabrio, to niestety jeździmy z zamkniętym dachem, ponieważ temperatura nie sprzyja.
Tak jest, już zaczyna się robić ciepło. Lato się rozpoczęło w Dubaju. No i grzeje strasznie mocno, mimo że jest 8 rano.
Poczekaj, widzę rząd BMeczek.
Niestety same nierozbite.
Coś mi się rzuca w oczy. Zobacz, opuszczona hala.
No i mamy opuszczonego Range Rovera i coś jeszcze ciekawego.
Range. O, biały kolor dobrze świadczy i cztery kominy.
I w dodatku polift.
Lampy. Ładne, nawet niepopękane. Z tyłu wygląda, że nie było chyba żadnego wypadku. Jak dyfer? Dyfer na miejscu.
No, całkiem ciekawa opcja i to competition. Chyba. Ciekawe, czy otwarta. Zamknięta. Chociaż nie tak do końca zamknięta. Wjechaliśmy tu przez dziurę w szybie.
Podłużnice całe.
Rozebrane na części po jakimś wypadku, pewnie bardziej spodem, skoro tu mamy wszystko proste.
Tarcze i zaciski są, czyli tak naprawdę jeden z droższych elementów są. Zostają sanki.
Myślę, że droższy może być trochę silnik.
Zawsze można włożyć 2,5 TDI. Może uda mi się nie pociąć. Lampy nawet są, zobacz.
Faktycznie wrzucili trochę gratów. Jest nawet osłona silnika, która kosztuje parę groszy.
Więc też kosztuje parę groszy.
Pewnie z 8 stówek.
Więc tak naprawdę zobacz, Kamil, grosz do grosza i tak naprawdę zobacz, tam jest zbiorniczek płynu.
Można coś z tego poskładać.
Więc może się okazać, że koszt może być jeszcze niższy.
I bardzo ładny konfig Harman Kardon.
Jedynie ta okleina mi nie pasuje karbonowa.
A to chyba w serii takie było, nie? To wygląda ciekawie i automat. Co z tym znaleziskiem?
No to myślę, zapatrzyliśmy na emeczkę, a tutaj mamy Ford Supercharge, czyli 5-litrowa jednostka.
Usiadł trochę na zawieszeniu.
To standardowe, że one tak siadają. O, popatrz, bardzo często takie karteczki są wkładane w autach, które stoją już jakiś czas. We buying all kinds of scrap cars.
Czyli ktoś tutaj przed nami już miał podobną wizję, żeby zakupić te auta. O.
O!
Zobacz, jest silnik.
I to jest 5 litrów V8.
Tak, brakuje akumulatora na pewno. Ale...
Ale tutaj no auto kompletne, tak? Może z tej strony będzie otwarte. O. Zobaczcie, jak popękana jest deska od temperatury. Wygląda trochę jak taki designerski trik, nie?
Dokładnie. Wsiadamy do RS-ki.
I jedziemy dalej. Przechodzimy dalej.
Dubai Classic, czyli mamy wzór tablicy klasyków, które też tak naprawdę można na licytacji kupić. Im niższy numer, tym wyższa.
Wartość tablicy.
Dokładnie. Zobacz, jak ładnie jest zachowany środek.
Nie dziwię się, że dostał takie tablice. Pewnie tutaj też są jakieś wymogi co do tego
Tak, musi przejść specjalną procedurę na auto klasyczne, czyli wysyłane auto jest do dealera i dealer musi podstemplować certyfikat o oryginalności auta.
zgodności z oryginałem.
Dokładnie.
Czyli to Mercedes-Benz o tym decyduje.
Tak, i to jest, całe te dokumenty są wysyłane do centrali do Monachium.
Okej. Ciekawe.
Taki sam przykład miałem z Ferrari Dino w poprzednim warsztacie, gdzie musieliśmy dać wszystkie dokumenty i auto wysłać do serwisu Ferrari w Dubaju. I co ciekawe, musieliśmy dorobić oryginalne dywaniki i musieliśmy wymienić radio i usunąć głośnik z tylnej części kabiny, ponieważ było to niezgodne. Auto musi być w 100% zgodne z oryginałem. Nie są dopuszczalne żadne przeróbki i modyfikacje. I w takim momencie Ferrari Dino zyskało z 700 tysięcy na prawie 1 900 000 wartość, więc opłacał się taki zabieg, który kosztował 15 tysięcy euro.
Okej. Czyli procedury w Polsce są nieco inne. W Polsce auto musi być chyba 75% zgodności z oryginałem, żeby uzyskać status zabytkowego, z tego co pamiętam. A tutaj, jak widać, nawet dywaniki trzeba wymienić na oryginał.
Dobrze, że nie każe używać oryginalnego oleju. <laughs> Tutaj z kolei Mekka Subaru.
No dosyć sporo ich i chyba Lancer jeszcze z przodu.
Tak, ale to nie byle jaki Lancer, to Evo.
Wygląda szybko.
Zobacz tam w prawo, ile silników leży. Widzisz?
Faktycznie.
Silniki, dekle, uszczelki.
No Subaru lubi wypluć silnik czasami.
Wszystko powyżej 400 plus lubi być kute.
Tam w oddali mamy też coś ciekawego. Jest jakieś stare japońskie auto poza tymi wszystkimi Subaru. Ale nie do końca wiem, co to jest.
Wygląda jak Skyline trochę, nie? Po lampie.
Może tak być. Idziemy. Serce zostaje jednak przez 13.
<laughs> Tak myślałem, że to co na tatuażach, to też w rzeczywistości trzeba zobaczyć.
Dokładnie.
Od razu wspomnienia wracają z Polski, co? Ale zobacz, jak to wygląda, jak Szybcy i Wściekli. Myślę, że to było robione dobre parę lat temu to auto, nie?
Śmiem twierdzić naście.
S13 jakiego ma kapcia ogromnego.
I z małym dystansem.
Jaki to jest rozmiar? 285.
W środku jest trzynasteczka. Ach, deska obszyta Alcantaro. Zobacz, tutaj było miejsce na wskaźniki kiedyś.
Tak, zostało, zapadło się tylko.
I te fotele mi się bardzo podobają.
Fajne kubły. To chyba oryginał Nissana, nie?
Tak, ale to chyba było ze Sky'a.
No wygląda ciekawie. Bardzo fajnie jest poszerzona.
Czyli jak przywiozę swoją S13 z RB, to nie będzie tutaj ani szoku.
Wstydu. Tył R34.
Na Gejlukach.
No niestety te lampy to jest profanacja w tym modelu. Ale jakie skrzydło ma duże, nie?
Skrzydło jest jak z DTM-u. Na profesjonalne podkładki. I Evo 6, która też tak naprawdę zyskuje już na cenie tylko i wyłącznie.
I to bardzo dużo zyskuje na cenie, bo ostatnio wystawiona została na aukcji, chyba w Wielkiej Brytanii, nie pamiętam dokładnie. Jeszcze przed finalną licytacją osiągnęła około 400 tysięcy złotych.
Zobacz, jak teraz szukałeś sobie jakiegoś JDM-a, to ceny są po prostu kosmiczne.
O, w porównaniu z tamtym rokiem bardzo dużo skoczyły i pewnie w porównaniu z kolejnym skoczą jeszcze bardziej.
Dlatego cieszę się, że trzymam swoją S13. Chociaż wielokrotnie chodziło mi po głowie, żeby ją sprzedać. I nieraz jeszcze mi chodzi to po głowie. Ale za każdym razem, gdy widzę ceny, stukam się w głowę.
No dokładnie, myślę, że z biegiem czasu coraz ciężej będzie o ładną i przede wszystkim niezgnitą S13. Więc warto takie auto trzymać u siebie w garażu.
No właśnie, moja stoi w garażu, dlatego jest niezgnita. <laughs>
No cóż, może jeszcze coś znajdziemy do kupienia jakiegoś ciekawego JDM-a w okolicy. Wtedy będziemy mieć dwie S13 albo S14 albo S15. Zobaczymy, co nam Dubaj zaoferuje.
Zobacz, tutaj mamy Infiniti, ale spójrz na tą oponę dragową, ogromne kominy.
I spójrz na ten R, jak z GTR. <laughs>
Śmiem twierdzić, że
Że tu jest chyba piec z GTR-a.
może tak być.
305 slick na tyle.
To będzie z GTR-a, bo zobacz, intercooler jest
W tym samym miejscu, nie?
i GTR-owski.
Jest tak samo, tak, jest wygięty tutaj w tym miejscu, nie?
Dokładnie.
I R-eczka. Czyli ktoś wrzucił do Infiniti Q50 Silnik z Nissana R35 GTR. Ciekawy jestem, jak to jeździ, ale zobacz, jaki ciekawy sleeper, nie? Nie widać po nim aż tak bardzo, gdyby nie te ogromne kominy.
No nie, jest...
Niepozorny.
O, jedziemy szybko w kolejne miejsce, ponieważ zaczyna się już robić ciepło. Godzina 9 dochodzi, mamy już... Ile? 34 stopnie, więc...
Robi się cieplutko. Dobrze, że mamy dach zamknięty, byśmy się usmażyli.
Dokładnie.
Cabrio w Dubaju tak naprawdę ma sens tylko i wyłącznie w zimie, prawda?
Zgadzam się w 100%. Aventador jeździ tylko i wyłącznie zimą. I to z dwóch powodów, że Aventador jest wersją Roadster, czyli otwartą plus temperatura nie sprzyja mu po prostu <laughs> jazda w ciepłym klimacie.
W klimacie.
O.
Jakiś fake M5 chyba.
Chyba rok temu chciałem kupić.
Ale to nie jest M5.
Nie, to jest coś zupełnie innego, coś specjalnego rzekłbym. Ale to musimy do tego podejść i namacać tak zwanie.
Zapowiada się ciekawie.
Koło też widzisz nie jest standardowe, więc...
I nawet takie tarcze dosyć większe.
No, więc chodźmy. Jak byłem rok temu, to było otwarte, no i jest nadal.
Okej.
O, Kamil, to jest specjalna wersja. Wiesz, co to znaczy MVR?
Chyba widziałem coś w tym rodzaju. To jakiś niemiecki tuner chyba jest.
Dokładnie, a wiesz, co znajduje się pod maską?
V12.
Ale to nie jest zwykłe V12, ponieważ o tym V12 można przeczytać kilka artykułów.
No ale to jest swap, czy oryginalnie był ten silnik tutaj? Nie wychodziły seria 5 w silnikach V12.
Nie, to jest właśnie specjalna seria MVR z silnikami V12, strokerami 6,1 litra.
Brzmi ciekawie.
Ale nie podniecajmy się autem, skoczę szybko, zapytam się, czy nadal jest na sprzedaż.
Słuchaj, jeżeli jest do sprzedania, to taki unikat w garażu koniecznie muszę mieć.
What do you think, what time will come?
In the next 5 minutes we'll be here.
Musimy poczekać 5 minut.
Ciekawy jestem, w jakiej ilości sztuk wyszły te BM-ki na rynek, bo
Z tego, co się orientowałem, gdy chciałem ją kupić, to ilość była mniejsza niż 20 sztuk.
Trochę braków w środku jest, ale
No tak, czy rozklejony karbon.
te wszystkie emblematy. Zobacz, w ilu miejscach jest to logo MVR.
Ale zobacz, deska w Alcantarze, sufit też.
Z przeszyciem. Zobacz na ten telefon.
Nawet telefon w karbonie.
I też z logo.
Oczywiście, że tak. Nie ma kanapy, na pewno, ale mamy komplet chusteczek, filtr kabinowy,
No kanapa do E39 to najmniejszy problem akurat.
głośnik, czyli tak zwany gong BMW. Wielu osób go nienawidzi. Najlepszy gong jest E60.
Tak, ten dźwięk jest mocno specyficzny. Zobacz, nawet na fotelach jest...
MVR?
Tak. Nie wiem, czy to widać, ale nawet na fotelu mamy z podpisem.
Rzeczywiście przetłoczenie. No powiem ci, że doprowadzenie tej sztuki do perfekcji zajmie trochę czasu, ale
Niby tak, ale zauważ, że kupując takie auto w Europie, wszędzie tutaj mielibyśmy purchle.
to prawda.
To samo z tyłu, tak? Przy listwach. Spójrz, jak listwy wyglądają.
Co ciekawe, spójrz, wpisując E39 MVR, pierwsze co nam się pojawia to ta właśnie dubajska sztuka.
6,1 litra, faktycznie.
Spójrz, 0, 100, 5,3 sekundy, prędkość maksymalna 310. Ale co lepsze, zobacz, to na M5 Board, czyli na najbardziej znanym forum M-kowym, również jest opisana ta sztuka.
Forum. Dokładnie.
A przede wszystkim ta dubajska sztuka jest znana z...
No wygląda na to samo auto. Tablic nie ma, więc tego nie sprawdzimy,
Dokładnie, ale jest. I ona była do sprzedania za 20 tysięcy dolarów, z tego co pamiętam.
ale nie wiem, czy zauważyłeś tutaj właśnie na dole only 20 ever manufactured.
Dokładnie. Czyli dobrze pamiętałem.
Tak, czyli 20 sztuk na świat tego pojazdu.
Dobrze, więc czekamy na Richarda. A, zderzak z przodu tylko pękł. Taka różnica w przeciągu roku.
To najmniejszy problem. Lampy oczywiście do wymiany.
Ale to chyba nie jest problem w E39.
Na szczęście nie. Części do tego auta myślę, że nie są zbyt drogie. Od temperatury oczywiście plastiki, jak widać. O, tak to właśnie działa w Dubaju czasami z autami.
Ale spójrzmy jeszcze raz na to serducho. Nieco najważniejsze, kompy są.
Ciekawe, czy ten silnik jest na chodzie, ale tak naprawdę nie ma to dla mnie większego znaczenia w tym momencie, bo ten samochód i tak ma ogromną wartość kolekcjonerską.
Jest olej? No tyle dobrego, że mamy olej w silniku.
Co fajne, zobacz, w tych BM-kach było, że plus jest usytuowany tutaj, czyli do odpalania innego auta lub do odpalania naszego auta podpinamy
Szybki dostęp.
dokładnie klemę z góry i ogień.
Masę łapiemy.
Masa oczywiście na kielichu.
Na kielichu klasycznie.
Wydaje mi się, że ktoś dołożył przetwornicę Hidy. Czy to mogło być oryginalne?
Ciężko powiedzieć, no tutaj same niespodzianki, tak? BMW 560i, myślę, że większość widzów nie będzie miała nawet pojęcia, że takie auto kiedykolwiek wystąpiło na rynku. Ja sam nie wiedziałem, a w BM-kach siedzę od wielu lat.
Dokładnie, to jest auto, które chciałem kupić rok temu i nie było na sprzedaż.
Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Z tyłu tutaj jest ten zderzak jest z taką dokładką, nie?
Tak.
Z tyłu nie pokażemy, jak to wygląda.
Jeszcze.
Jeszcze. <laughs> Miejmy nadzieję. No ale masz rację, to auto widać, że stoi naprawdę długo, jest mocno zakurzone.
Ale zobacz, co ciekawe. Jest przegląd ostatni, 2012 rok, czyli możemy wiedzieć, że 9 lat ktoś ma to auto. Ubezpieczenie, ostatnie ubezpieczenie, 2012 rok.
12. Nie, to akurat jest Wranglera jakiegoś.
Wranglera.
<laughs> Komplet książek z historią serwisową, jakieś faktury. Tu zobaczmy, może coś mamy.
Serwis booklet. 540i.
No tak, bo ona z fabryki musiała wyjść jako 540, bo to nie jest na zasadzie Alpiny, tak?
Tak.
Że jest
30 czerwca 99.
nabijany drugi WIN, prawda?
Dokładnie.
O, zobaczmy przebiegi. 12 tysięcy kilometrów.
W 2000 roku. W Abu Dhabi.
Zobacz, pełna historia serwisowa. 30, 46, 70, 86.
Dokładnie. 70, 78, 86 w 2005. I to pewnie było...
I na tym koniec.
I wtedy ktoś po prostu zabrał się za naprawę auta i...
Nieudolnie.
Dokładnie. I tak zwanie nie pykło.
Co ciekawe, w tym artykule, który pokazywałeś, było tam chyba 89 tysięcy, więc można wnioskować, że pewnie 90 tysięcy kilometrów max ma ten samochód.
Artykuł był z 5 roku. Ale zobacz klimat kaset. Radio kasetowe.
Żadnej w środku nie ma, niestety. Ale zorganizujemy jakąś muzykę z lat 90., żeby klimatycznie to wyglądało. Coco Jumbo i do przodu. Nawet pamięć foteli jest. I zobaczcie, w ilu płaszczyznach jest ten fotel regulowany. Jest tego trochę.
Tak, on łamany jest, zobacz.
On się łamie w połowie, więc te fotele są bardzo wygodne.
Tak, tutaj jest przycisk. Komforty tak zwane.
No cóż, trzymamy kciuki za to, żeby właściciel pozwolił mi to auto odkupić.
Słuchajcie, wierzcie nam lub nie, ale dokonaliśmy zakupu tej pięknej sztuki.
Dokładnie tak. MVR jedzie do Polski. Także
I na pewno na dobra strona mocy Kamil będzie wam relacjonować postęp prac z tym Można powiedzieć rarytasem.
Dokładnie tak. Myślę, że zrobimy całą serię vlogów. Trochę za wcześnie, żeby o tym mówić, bo sami nie spodziewaliśmy się takiego obrotu spraw, tak naprawdę.
Szybki zakup, auto na lawetę, export certificate i w kontener.
Dokładnie.
Więc patrzcie, jak wygląda proces załadunku na lawetę i testu RTA. Załadunku też dokonujemy sami. <laughs> Wszystko po kosztach.
Dokładnie. Przeciąganie liny po dubajsku.
Ja habibi, jala.
Prądu nie ma, więc musimy...
Nawet szafa do 320 wyskalowana.
No i w końcu pierwszy raz widać tył. No nie wiem jak wam, ale dla mnie ten tylny zderzak wygląda mega. Niesamowicie. Dużo ciekawiej niż M5. Ten dyfuzor jest piękny. Bardzo się cieszę na to, że będę mógł zrobić taki projekt.
Kamil, ale powiem ci, łopatki nawet są jakie fajne. MVR zupełnie inny.
Ciekawie to wygląda, nie? No i mamy to. Symboliczna piątka.
Piona, czyli nowy projekt w drodze do Polski. Zobaczmy z tyłu, bo jeszcze nie widziałem jej z tyłu.
Opowiem ci, że teraz projekt 355, projekt M5 można powiedzieć, będzie co oglądać na YouTubie.
Czyli podbijamy polską scenę YouTube'ową. <laughs> Najlepsze auta na polskim YouTubie, tak?
Trochę tylko u nas.
I to jest zbuduj, nie kup.
Dokładnie tak, nie kupujemy gotowców.
<laughs> Habib.
BMK właśnie odjeżdża, także certyfikaty eksportowe, test eksportowy, 2 miesiące, auto będzie pod domem w Polsce. No i się zacznie proces renowacji niesamowitej V12.
Ale oprócz E39 znaleźliśmy jeszcze jednego fajnego rarytasa, niestety nie na sprzedaż, a ten rarytasik to Z8.
Dokładnie tak. A właścicielem tej Z8 jest ten sam człowiek, który jest właścicielem, był już w tym momencie właścicielem E39.
Zaproponowaliśmy 800 tysięcy za Z8, powiedział do mnie: Mateusz, nie rozśmieszaj. <laughs>
Niestety, te auta osiągają już ogromne wartości, a jeszcze większą wartość sentymentalną dla właściciela podobno ma to auto. Przebieg z tego, co mówił, poniżej 20 tysięcy kilometrów tego pojazdu.
Ale spójrz na tą kierownicę, taka oldschoolowa, mimo że to jest 2002 rok.
Trochę przypomina BMW E9. Dokumenty na auto mamy zrobione. Samochód właśnie dotarł do portu i bierzemy się za rozładunek, a już za kilka dni pakowanie do kontenera.
Jak widzicie, operatorzy wózków widłowych tutaj dają radę.
Jak widzieliście przed chwilą, BMW dojechało już na miejsce, więc razem z Kamilem będziemy Wam opowiadać o procesie naprawy. Myślę, że będzie to najpiękniejsze E39 w Polsce na pewno, a może i podbijemy scenę tuningową,
Myślę, że tak trzeba zrobić.
więc projekt E39, może nie czas start, ale dokładnie, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Uważamy za rozpoczęty.
Śledźcie nasze kanały, czyli Dobra Strona Mocy i Polski Mechanik w Dubaju i zapraszamy do zakupów aut z Emiratów.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!